Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Tetrarcha Herod usłyszał o wszystkich cudach zdziałanych przez Jezusa i był zaniepokojony. Niektórzy bowiem mówili, że Jan powstał z martwych, inni, że Eliasz się zjawił, jeszcze inni, że któryś z dawnych proroków zmartwychwstał. Lecz Herod mówił: ja kazałem ściąć Jana. Cóż więc, któż jest więc ten, o którym takie rzeczy słyszę? I chciał go zobaczyć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Moi kochani, usiądźcie wygodnie na swoich miejscach. Biorę was najpierw na kartę, na kartę Ewangelii. Przypominam, dopełniam zaległe miesiące ubiegłoroczne do początku Adwentu. Będę głosił Marię Valtortę, wyjaśniając fragmenty Ewangelii, abyśmy w ten sposób mieli w telewizji ponad trzysta pięćdziesiąt kazań związanych z treścią Ewangelii, gdzie przepiękną egzegezę możemy znaleźć samego Pana Jezusa u mojej drodzy Marii Valtorty. Pan Jezus jest w Kafarnaum parę dni, paręnaście dni przed Paschą. Z Kafarnaum idzie do Nazaret, do Nazaretu. Dba o niewiasty. Manean pojawi się u Pana, dworzanin Heroda, więc on będzie odpowiedzialny za niewiasty. Pan Jezus pójdzie inną drogą, nie mówi jaką nikomu, bo mówi, niebezpieczeństwa są przygotowane na drodze. Bo Żydzi różnymi sposobami, faryzeusze chcą go sprzątnąć. Jak nie w bezpośredniej konfrontacji słowem, no to chcą go ubić. Tylko Pan Jezus pójdzie inną drogą i dotrze na tą Paschę. Dotrze, jest scena, jak Pan Jezus Wysiada z łodzi na małej plaży w Kafarnaum. Tłumy dzieci do niego lecą, tuli, kochają go każde. Woła mnie, mnie, całusa, Jezu, bardzo cię kocham, apostołowie. Próbują dzieci rozegnać, Pan Jezus mówi spokojnie, dojdziemy jakoś. To taka niebotyczna scena, bo z całej wsi dzieci, jak usłyszały, że przychodzi Pan, lecą, to wszystko leci do Niego w tym czasie. Do Niego przychodzi Manean, był dworzaninem Heroda i on na bieżąco opowiada Panu Jezu, co się dzieje. Herod wie o tym, że Manean jest uczniem Pana Jezusa. Rozmawia wielokrotnie, moi drodzy, z nim na temat Jezusa, bo oto, moi drodzy, po śmierci Jana Chrzciciela dwór Heroda, jego samego i jego żonę Herodiadę, konkubinę, ogarnęły dziwne lęki, potężne niepokoje. Herodiada ma u siebie schowaną głowę Jana Chrzciciela, żeby zrozumieć, jaka to była bestia. Nienawidzi Pana Jezusa, bo to Manaen opowiada, nieraz ze sztyletem goni i wszystko chce zorganizować, aby go sprowokować i go złapać, tak jak, moi drodzy, zrobiła z Janem Chrzcicielem, uwięzić i głowę skrócić. Dlatego Pan Jezus jest świadom tego, co go czeka, do Jerozolimy idzie bliżej nieokreślonymi ścieżkami i drogami. I oto Manean mówi: Panie, wzniecasz podniecenie, zainteresowanie. To wszystko ogarnęło już wszystkie okolice, wstrząsając i przyciągając nawet uwagę najbardziej przytępionych oraz rozproszonych tych, co tak różni od Ciebie. Odkąd ścięto głowę Jana, zdaje się, że ogień pali wnętrzności jego zabójców. Królowie niektóre myśli, to co się dzieje na dworze Heroda. Nie mają już nawet swego nędznego spokoju. Był to spokój świń nasyconych swoim obżarstwem, upojonych, są prześladowani. Po każdej miłosnej godzinie nienawidzą siebie. Czują do siebie wstręt, zarzucają sobie na przemian winę za zbrodnię.
Co do Salome, jest jakby opętana przez demona, wpada w pastwę zmysłowości, która byłaby upodleniem nawet dla niewolnicy przy kamieniu młyńskim. Herod wielokrotnie się nie pytał o ciebie, mówi do niego Manean. Za każdym odpowiadam, dla mnie to Mesjasz, król Izraela, z, jed, z jednego królewskiego rodu do Dawida, to Syn Człowieczy zapowiedziany przez proroków, to Słowo Boże, to ten, który będąc Chrystusem, pomazańcem Bożym, ma prawo panować nad wszystkimi żyjącymi. Herod z nim dysputuje, tylko nie Chrystus. Bo, moi drodzy, my nie mamy dobrego tłumaczenia słowa Chrystus. Chrystus znaczy król, pomazaniec. W ich znaczeniu więc Herod i Herodiada nie chcą słyszeć. Herod blednie ze strachu, przeczuwając sobie mściciela. Herodiada przechowuje głowę Jana w bezpiecznym miejscu. Boi się ciebie niesłychanie, nienawidzi. Wrzeszczy chodząc po, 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 po zamku. Kto tak mówi? Kto mówi, że to on? Kto ośmiela się mówić mi, że to jest król z jednego królewskiego rodu? To ja jestem królem. Chodzi również i wrzeszczy po zamku Herod. Mesjasz został zabity przez Heroda Wielkiego, są świadkowie. I upija się Herod w towarzystwie dworskich mimów, a w pokojach słychać krzyk jego obłąkanej żony. Wykrzykuje bluźnierstwa na męczennika i groźby pod twoim adresem. Po tych atakach Herod znowu powraca do przytomności. Chce zaciągnąć wieści o tobie i chciałby cię ujrzeć. Dlatego, Panie, sprzyja moim wjazdom do ciebie. Mam bowiem nadzieję, że zaprowadzę cię do niego. Ale tego nigdy nie uczynię. Nie zaprowadzę twojej świętości do tej nory nieczystych zwierząt. Tyle do powiedzenia, moi drodzy, do dzisiejszej Ewangelii. Później są piękne sceny u Matki Bożej. Szymon zdaje się nawracać. Trzeci kuzyn Józef ten najbardziej wojowniczy, a poza tym on był taki lękliwy. Nagle do Pana przychodzi, chce, chce ugościć pielgrzymów. Tam w Nazarecie. Zdaje się, że płonie, płonie mistrzem.